To... O! Topimy! Topimy się! Uff. Cud nasz statek się zatopił.
Ale, ale jeszcze chyba coś się... Coś na tym statku.
Co to są... O Boże, co, co to są za... Ej, co to są za namioty?
O chwilę.
Co to są za namioty?
Ach, nie wiem.
Ej, serio, co to są za namioty?
Ach. O Boże. Gdzie ty tu widzisz?
Ognisko jakieś.
Gdzie ty tu widzisz namioty? Tu jest jeden namiot.
Tam jest drugi.
A, fuck.
Skąd one się tutaj wzięły?
Jezu, ta woda.
Nie wiem. Mam nadzieję, że w nich, nich nie mie-, nikt, nikogo już tutaj w nich nie ma.
No.
Chociaż wyglą- nie wyglądają na opuszczone.
No raczej nie. Ale w sumie jak ktoś nas zaatakuje, to mamy bronię, prawda?
No. Co to jest za łuk? Nieskończoność jeden i jedna strzała? Cze- co jest?
Czyli no ty strzelać na pewno nie będziesz.
Jak to strzela? Co? Ej, my mamy nieskończoność strzał. Mamy nieskończoność strzał i tarcza w ogóle tam była.
<coughs> Jezu.
Kurde, ej, skąd tu są te namioty? Dobra, nie wiem w sumie, ale...
To będzie to mięso, bo bez mięsa to nie przeżyjemy.
Dobra. Mamy tam ognisko jeszcze. Więc... Wow.
To nam, czy to nam też będzie potrzebne? By przeżyć?
No, bierz trzciny.
Okej.
Skąd tu są te namioty? I skąd tu są takie rzeczy w tych namiotach?
Nie wiem, ale wiem, że Kol da radę.
Nie wiem, ja też myślę, że przeżyję.
Damy radę, prawda?
No, mam nadzieję też, że przeżyjemy. Ale czemu nas... O co nasz statek się rozbił?
Tutaj będzie moja kryjówka, taka, taka, taka.
Nie wiem, ja chyba, jeżeli mamy wybierać sobie te namioty, to ja zostaję w tym.
Spoko.
No, w ogóle tam nie ma siekier. Musimy zrobić siekiery sobie.
Czyli ten, czyli oni na pewno drwalami nie byli.
Mi się wydaje bardziej, mi to wygląda bardziej na wojowników jakiś.
No. Ty, ej, wiedziałeś, że to jest zbroja?
Zbroja?
No.
A no? Ja też mam? W sumie nie patrzyłem w ogóle na to, ja bardziej patrzyłem na to, co jest na tych, tych, na tym, takim tym.
Mm.
No u mnie też jest zbroja. Nic tutaj nie ma.
Zakładamy je.
Nie wiem, ja na razie nie.
Okej.
Dobra. Ale nie, nic nie ma w tych beczkach. Nic nie ma w tych beczkach.
Dobra. Jeden, go.
Dobra, ej, nie wiem, mnie nadal dziwi, że nic nie ma w tych beczkach.
Tu jest, tu jest jedynie...
Ej, ej, co jest?
Y, co?
Jedzenie jest w mojej beczce.
Jedzenie to dawaj, ja nie mam. Chyba.
Na pewno? Ej, idę zobaczyć, czy ty masz jedzenie. Ty chyba nie sprawdzałeś w ogóle, nie?
No, w beczkach nie. Jedynie to sprawdzam w tej beczce. Tutaj jest.
Ej, ty też masz jedzenie. Ej, jakim cudem?
Już
Ej, to jest jakieś magiczne?
nie wiem.
Że my nie mieliśmy... Ja przed chwilą nie miałem jedzenia, nie?
O, żarło.
Mm, dziwne.
Aha, okej. Chciałem nie to zrobić, chciałem to postawić tu.
W ogóle... Zrobię sobie tę siekierę. Tą siekierę.
I iść tutaj.
Na, w ogóle kilofów też nie ma. Czyli to na pewno też nie byli górnicy. Musimy...
O, w sumie mogliby być.
No nie. Co jest? Czemu to lata?
Ja, ja się boję, nie? Że tam ktoś jest i tam ktoś obserwuje.
Ej, nie serio, to też... To jest magiczne. Na pewno miejsce.
No ale no ja się boję, jak tam ktoś jest. No to
Okej. Ej, nie serio, to jest dziwne.
ja się boję.
Niepokoi mnie tak szczerze trochę to miejsce.
Jedę na wędrówkę, nie? Sprawdzić.
Trochę mnie niepokoi to miejsce, nie powiem, że nie.
To jest smutne, że my dostaliśmy ten namioty i jak ktoś tu będzie, to po nas. A weźmiemy sobie wszystko.
No. I masz to mięso?
Tak.
Przecież nie, przecież my mamy chleb.
A.
Ej, nie serio, skąd to się tutaj wzięło?
Nie wiem. Ja, ja się boję tego tamtego. Tego, tego tam.
Tego. Tak?
Tak.
No dziwne dość miejsce, dość dziwne.
Zrobię sobie chyba pełny.
Nie powiem, że nie. Ej, robię łódkę.
Okej.
Okej. Okay. Mamy łódkę jakby co.
Okej.
Ej, może zrobimy tutaj taki mini port.
Okej.
Dobra.
Mhm.
Mam siekierę, więc mogę w sumie iść pozbierać trochę drewna. Dobra, robimy mini port.
Czyli to jest moje, tak?
Tak.
Okej. Idę na wędrówkę, to ja, ja już mogę.
No.
Znaczy ja idę sobie zobaczyć.
Mam nadzieję, że wrócisz.
Ja też. Jak to jest ładne.
No, ładnym miejscu.
Może zrobię sobie barwnik tego śpiworu.
No, ładnie, w ładnym miejscu utknęliśmy, ale ja się boję tego, że my utknęliśmy.
Ja się boję tego.
Już fajnie, że w ładnym miejscu, ale utknęliśmy.
Ja się boję tego latającego. To jest troszkę straszne, dlatego ja tam idę.
Idziesz tam?
Tak.
Żeby zobaczyć, czy opłaca się tego bać.
Tak. Można tak powiedzieć.
Robię mini portik przez ten czas.
Muszę sprawdzić, bo jak ktoś tam będzie, to ja, to ja wolę, to ja wolę być przygotowany tutaj, co nie?
No.
Teraz ja nie widzę, chyba z tamtej góry będę widział.
Ty się tam dostaniesz na górę w ogóle?
No tak.
No, no, spoko.
Ja możliwe, że się ten... Znaczy, tego się nie boję już. A. Widzę go tam. Jezu. Ej.
No.
Chodź zobaczyć szybko.
Gdzie?
No na górze. Te, tam nie ma się co bać, nie? No. Ale myślę, że to jest chyba opuszczone.
Opuszczony jesteś?
Tak.
No, nie wygląda na to. Myślę, że mogę ci zaufać.
Przecież ja tego nie knułem, żeby nie wiem, gdzie tu uwięzić, czy coś takiego. A to jest to.
Dobra, ja idę.
Nie, patrz, patrz.
Nie, ja idę. Wracam.
Nie, chodź zobaczyć.
Wracam.
Ale tutaj jest jakiś dom. Chodź zobaczyć. Jakiś potężny dom. Chodź to zobaczyć. Chodź.
No dobra.
Ała.
O którą stronę się szło? A, dobra, tam.
Chodź.
No, gdzie jest dom?
Chodź, tam jest taki gigantyczny.
Gigantyczny dom?
No wiem. To brzmi trochę dziwnie, ale tak.
Gdzie ty jesteś?
Na górze.
A, dobra, tam.
Dobra, i patrz na to.
O Boże, co to jest? Ej, nie idziemy tam, nie? Ja tam nie idę. Ja wracam. A poza tym robi się już noc powoli.
Zaczekaj na mnie. Patrz, tego nie ma się co bać, ale tamtego to już tak.
Go. O, ła. Dobra, ej, idziemy spać, stary.
Okej.
Dobra. Ja idę dalej rozbudowywać fort, nasz port.
Dobra.
Tylko najpierw muszę zrobić łódki.
Ja tam już położę na grilla mięsko. Najwyżej w nocy rozpalimy.
Niezły strzał.
Dzięki.
Ale masz trochę brzozy?
E, nie.
A. W ogóle jest czym rozpalić to ognisko? O tak, jest. Dobra.
Jedynie co mam to...
O, ale tego tutaj jest pełno, tego akurat nie potrzebuję. Ja bym wolał świerk. Ja nie świerk, tylko brzoza, bo jest mi potrzebne. Chociaż nie, dobra. Będziemy mieli cztery łódki dwóch rodzajów, tak jakby drzewa.
Okej.
Dobra. Dobra, go. To jest nasz mini port.
Ja pójdę po węgiel.
Okej. Jak to jest głęboko. Okej. Okay. Dobra. O Jezu, dobra, ej, ale dzisiaj, dzisiejszy dzień był męczący, dobra.
Okej. No. Zuch.
Idziemy spać.
A, ja jeszcze zapomniałem tylko...
No.
Hmm. Aaa!